Adam Robuski, prosto z parkietu. Moim gościem jest pan Radosław Krochta, prezes M L P Group. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
M L P Group, deweloper magazynowy, czyli reprezentant, reprezentant tej części rynku nieruchomości komercyjnych, no, która jest rozpędzona, rozgrzana i bardzo dobrze sobie radzi. Mamy najświeższe dane, dane firmy C B R E, które mówią o tym, że na koniec czerwca w budowie było trzy przecinek jeden miliona metrów kwadratowych powierzchni magazynowej i to jest najwięcej w historii. W samym drugim kwartale ruszyła budowa miliona metrów kwadratowych. Magazyny są też na pierwszym miejscu po półroczu, jeśli chodzi o wartość transakcji. Kupiono tych aktywów za osiemset siedemdziesiąt milionów euro i dla porównania inwestycje w biura to było siedemset osiemdziesiąt milionów euro. Jeśli na rynku mieszkaniowym taka produkcja, sprzedaż i, i ceny rosną, no to wszyscy doszukują się bańki. Panie prezesie, jak wygląda, jak wyglądają fundamenty rynku magazynowego? Wiemy, że prowadzicie interesy i w Polsce, i w Niemczech. Zacznijmy od, od tego polskiego podwórka. Czy ten wzrost i ta hossa magazynowa ma zdrowe fundamenty?
Wiecie Państwo, to, to, to wszystko tak naprawdę jest w dużej mierze zawsze, zawsze bardziej złożone. Po pierwsze, zawsze każdy rynek ma swoje cykle, tak? Nieważne, czy to jest rynek giełdowy, czy to jest rynek magazynowy, czy to jest rynek motoryzacji. Te cykle są tak naprawdę zdefiniowane z reguły trzema fazami. Pierwsza faza, gdy, gdy tak naprawdę kilka osób dostrzega wartość jakiegoś aktywa i te aktywa rosną. Druga faza jest taka, gdy naprawdę te aktywa rosną. Trzecia faza jest taka, gdy wszyscy wierzą, że one będą rosły wiecznie. I, i, i tak wygląda tak naprawdę każdy cykl ekonomii. W tym wypadku, znowu, to, to tak jak powiedziałem, jest to bardziej złożone. Musimy się zastanowić, czy ekonomia cyfrowa będzie rosła wiecznie. Nie jestem w stanie powiedzieć, czy ona będzie rosła wiecznie, ale na pewno nie będzie, nie będziemy mieli jakiegoś spadku zainteresowania wszelaką ekonomią cyfrową, tak? Nie, nie, nie tylko jak chodzi o e-commerce, więc wydaje mi się, że jesteśmy w fazie, kiedy, kiedy te aktywa rosną, rosną, ale te, te, te wzrosty wartości już nie będą tak duże w mojej opinii, a, a, a skala, ale skala będzie coraz większa, bo zmierzamy niechybnie do ekonomii cyfrowej, coraz więcej rzeczy robimy w internecie, coraz więcej rzeczy kupujemy w internecie, więc, więc raczej byśmy oczekiwali stabilnego, już nie tak, nie tak spektakularnego, jak, jak w ostatnich latach wartość aktywów magazynowych urosła pięćdziesiąt do osiemdziesięciu procent tak naprawdę, więc, więc to jest bardzo duży wzrost. Teraz wydaje mi się, że to będzie stabilny wzrost, raczej jednocyfrowy w dłuższej perspektywie. Odpowiadając na drugą część Pana pytania, te, te, te rynki są dość podobne. My działamy na czterech rynkach. Nie, nie za długim czasie będziemy na piątym rynku. Działamy w Polsce, w Niemczech, w Austrii, w Rumunii i pewnie w niedługim czasie będziemy, będziemy w Beneluxie. Każdy z tych rynków jest, powiedziałbym, efektywny i każdy ma taką samą charakterystykę. Każdy się cechuje takimi samymi parametrami, więc tu, tu nie widzę dużych różnic pomiędzy Polską a, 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 a Niemcami, a Holandią, a Austrią. Te rynki mają podobną charakterystykę. Oczywiście penetracja e-commerce'u w różnych krajach wygląda, wygląda trochę, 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 trochę inaczej, aczkolwiek ten, ten, ten przedział tej penetracji, wzrost zainteresowania e-commerce'em charakteryzuje się we wszystkich krajach na, na dość podobnym poziomie.
No, Polska jest wskazywana jako ten rynek właśnie dużej szansy na rozwój, no ponieważ ta baza magazynowa, jak popatrzymy sobie Polska versus Niemcy, no to różnica jest dramatyczna. Tam też jest ten rynek dojrzalszy, u nas jest tańsza praca. Czy rzeczywiście jest tak, że te rynki są tak bardzo podobne, jak pan mówi? Pod jakim względem?
Te, te, te rynki są podobne pod względem wzrostu. Jeżeli popatrzymy na rynek niemiecki, który ma około stu milionów metrów kwadratowych, on rośnie około siedem osiem milionów rocznie. Polski rynek rośnie tak naprawdę, znaczy jak, nie chcę dyskutować z jakością statystyk w Polsce, bo, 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 bo mamy, że tak powiem, różne zdanie na ten temat. Realnie, realnie jak popatrzymy na tak, tak naprawdę raportowany wzrost, to jest około dwa miliony rocznie. Polskie te statystyki są dość, dość mocno zaburzone, bo część deweloperów podaje renegocjacje jako nowe biznesy, nie odejmuje, jeżeli klient był w jednej lokalizacji, przeszedł do drugiej, to nie odejmuje tej różnicy i, i tak dalej, i tak dalej, więc, więc tak naprawdę te, staty, te statystyki w Polsce są troszeczkę zaburzone. I realnie polski rynek rośnie dwa, dwa, dwa miliony, dwa i pół miliona rocznie. Niemiecki rynek rośnie około siedem osiem milionów, więc, więc znowu te, ten, ten, ten wzrost na tych dwóch rynkach jest, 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 jest dość podobny, dość równoległy, bym powiedział. To wynika oczywiście z szeregu innych rzeczy. Polska jest atrakcyjna logistycznie, jest atrakcyjna cenowo. Aczkolwiek Niemcy są największą gospodarką w Europie. Bardzo dużo inwestują, są jednym z największych eksporterów. Bardzo dużo klientów naszych w Niemczech to są małe fabryki, bo jednak Niemcy są jednym z największych eksporterów globalnych, na przykład do Chin.
Więc, więc jeżeli popatrzymy na komponenty popytu, one się troszeczkę różnią na tym rynku, ale skala w proporcji jest dość porównywalna, więc nie, nie, nie uważałbym, że Polska jest super atrakcyjnym rynkiem, który się super atrakcyjnie rozwija. On, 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 jeżeli popatrzymy na te dwa rynki, te rynki się dość podobnie rozwijają w skali procentowej, a, a wielkość absolutna metrów kwadratowych w Niemczech siedem milionów versus dwa, dwa z przecinkiem miliona w Polsce, no jest nieporównywalna, więc, więc tak jak powiedziałem, różne są komponenty wzrostu. W Niemczech poza e-commerce'em jest dużo takiej lekkiej produkcji, bo bardzo dużo firm buduje fabryki ciągle w Niemczech, bo, bo jest bardzo duży eksport do Chin. Z drugiej strony, jak popatrzymy na tą lekką produkcję, oczywiście mówimy, że w Polsce jest tania siła robocza. To też prawda, ale w Niemczech jeden z naszych najemców, który wynajmuje pięćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych, zatrudnia w magazynie dwadzieścia osób. To jest super zautomatyzowana, super zrobotyzowana operacja, więc, więc, więc ta siła robocza nie zawsze jest jedynym czynnikiem wyboru lokalizacji.
Ale kiedy pandemia zaatakowała nasze rynki, to wskazywano po jakimś czasie, że będzie takie zjawisko jak nearshoring, czyli przenoszenie działalności tutaj bliżej do Europy, no i rynkami, które mogą na tym zyskać, to jest ta właśnie Europa Centralna i szczególnie Polska, czy jeśli chodzi właśnie o taką działalność produkcyjną i, i, i ten nearshoring, może pan potwierdzić, że coś takiego się dzieje, czy to były tylko takie pobożne życzenia?
Ja wie pan, ja zawsze ludziom, którzy mówią, że Polska i Europa jest bardzo ważna, sugeruję popatrzeć na mapę świata. Jak widzimy Amerykę Północną, Południową i ogromną Azję. Jak popatrzymy, ile ludzi mieszka w Malezji, Filipinach, każdy z tych krajów mieszka porównywalna ilość ludzi jak, jak, jak w całej Europie, więc mówienie, że, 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 że Europa jest atrakcyjna i będzie bardzo dużo przenoszonych inwestycji, jest, jest cudownym snem, tylko te, te sny i marzenia często się nie spełniają. Z drugiej strony myślenie, że, że cały ten biznes pójdzie do Europy Wschodniej, też jest w dużej mierze dla mnie w kategorii takiego myślenia życzeniowego. Powiem panu, jakiś czas temu rozmawiałem z szefem jednej, jednej z większych, takich top pięćdziesiąt Ameryk- niemieckich firm w Niemczech i, i akurat ten klient będzie lokował się u nas w naszym parku w Niederrhein. Dosyć dużą fabrykę, tam około dwudziestu tysięcy ludzi, bardzo zrobotyzowaną, kilkadziesiąt milionów euro inwestycja i usiedliśmy przy jakiejś tam kolacji i ja mówię, czemu nie przeniesiesz tej fabryki do Polski, bo tutaj siła robocza kosztuje du-, dużo mniej, jest dużo wykształconych ludzi i tak dalej, i tak dalej. On mówi, ja mieszkam w Düsseldorfie, do, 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 do Niederrhein jadę trzydzieści czterdzieści minut. Mówi, tak naprawdę Nie ma sensu, nie jest jedynym czynnikiem tak naprawdę tania siła robocza do, do, do przenoszenia operacji, jednak kwestia wykształcenia, kwestia ekosystemu, tak, to, to czemu dużo, dużo technologicznych firm się lokuje w Silicon Valley, bo jest tam ekosystem, pewnie gdzie indziej, w jakimś tam, nie wiem, Idaho czy, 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 czy gdziekolwiek indziej jest, jest wiele taniej, ale wszyscy się lokują w Silicon Valley, tak samo te, te, te bardzo zaawansowane technologicznie firmy chcą być na miejscu, więc tak naprawdę lokują się w tym wypadku w Niemczech, a, a, a nie przenoszą swojej, swojej produkcji, swoich operacji do Polski. Jeżeli przenoszą, to jakieś prostsze rzeczy, gdzie faktycznie mamy ten, ten czynnik ludzki w dużej mierze, ilość tego czynnika ludzkiego, która determinuje koszty. Więc, więc dla mnie nearshoring jest, jest myśleniem życzeniowym, bo czemu ja mam przenosić fabrykę z Malezji, w której mieszka trzysta milionów ludzi, do Europy Wschodniej, gdzie, gdzie mamy tak naprawdę w całej Europie te, te trzysta tam z hakiem milionów ludzi. Jaki sens jest ekonomiczny w tym? Ja wolałbym się rozwijać w tym wypadku w Azji, a, a, aniżeli przenosić się do Europy. Więc dla mnie to jest, to jest takie myślenie bardzo życzeniowe, które w mojej opinii jakby gremialnie się nie wydarzy. To, to nie wyklucza poszczególnych przypadków oczywiście, że jakaś jedna czy druga fabryka przeniesie swoje operacje do Europy Wschodniej i, i my widzimy tego typu, tego typu popyt na, na, na powierzchnię magazynową tutaj, czy, czy w Niemczech, czy w Austrii. Jeden z naszych najemców w Austrii, z którym, z którym, którym, którym finalizujemy umowę, przeniósł swoje operacje z Malezji, bo chce być bliżej Europy, ale, ale raczej bym uważał, że to są pojedyncze przypadki, czyli oczywiście będzie jakiś pojedynczy procent tego typu operacji, a nie gremialny, gremialny trend, że, że, że nagle każdy z Azji będzie chciał przenieść swoje operacje do Europy, bo, no bo ta Europa jest, jest mała, jest defragmentowana, każdy kraj ma różny system legislacji. No, działając w wielu krajach widzimy, jakie to są różnice, tak? W jednym kraju jest taka legislacja podatkowa, w innym taka. Nie wiem, dla przykładu, tylko przykład paneli elektrycznych, tak? Paneli fotowoltaicznych. W każdym kraju montujemy na magazynach panele, ale w każdym kraju sprzedaż i produkcja prądu jest inna, więc za każdym kraju musimy dostosować inny system prawny, inny system podatkowy, inny sposób rozliczeń. To, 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 to jest dość skomplikowane, więc, więc myślenie życzeniowe, że, że, że Europa Wschodnia, czy szerzej nawet Europa stanie się hubem produkcyjnym i, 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 i en bloc gremialnie szereg firm z Azji ze względu na, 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 na COVID, na zerwane łańcuchy dostaw, na, na całe zamieszanie z kanałem Sueskim, przeniesie swoje operacje do Europy, jest dla mnie myśleniem życzeniowym. Tak jak powiedziałem, jest, jest kilka firm, która to pewnie zrobi, ale, ale, ale to, to nie jest dla nas jakby super istotne w przyszłości źródło klientów. E-commerce plus, plus lekka produkcja lokowana lokalnie, tak. Nearshoring dla mnie jest bardziej hasłem niż tak naprawdę realnym trendem.
Przepraszam za przydługą wypowiedź.
Zaczęliśmy od statystyk i y, chciałbym pozostać przy cyferkach. Y, nie podawaliście jeszcze sprawozdania za półrocze, ale jak teraz ten portfel M L P Group wygląda, jeśli chodzi o Polskę i część zagraniczną?
Portfel nasz wygląda bardzo zdrowo. W pierwszym półroczu w budowie jest, jest pewnie kilkaset, około dwieście, dwieście pięćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych. Wynajęliśmy też około dwieście tysięcy metrów kwadratowych, więc to, to wygląda bardzo zdrowo. Znowu dla nas, dla nas istotą nawet nie jest statystyka metrów kwadratowych, bo, bo niekiedy mam wrażenie, że każdy ma obsesję metrów kwadratowych, które tak naprawdę nic nie mówią. Coraz bardziej skupiamy się na, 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 na projektach City Logistics, tak, w miastach, gdzie, gdzie z definicji, jeżeli, nie wiem, w Berlinie budujemy projekt City Logistics i cała powierzchnia wynosi siedemnaście tysięcy metrów kwadratowych, to, to nie jest to tak spektakularne jak podpisanie, nie wiem, jednej umowy gdzieś tam na dwadzieścia czy trzydzieści tysięcy metrów kwadratowych, ale jak popatrzymy na wartość tych projektów, to one są dużo wyższe niż, niż te metry kwadratowe wynajęte, tak? Więc dla nas dzisiaj takim, taką dużym, może nie zwrotem strategicznym, ale, ale, ale takim dużym fokusem strategicznym jest budowa logistyki miejskiej, bo, bo wierzymy, że coraz bardziej to będzie miało coraz większe zainteresowanie, coraz więcej firm walczy o, o szybkość dostaw do swoich klientów, więc tak naprawdę parki miejskie są coraz bardziej atrakcyjne niż te, niż te tak zwane big boxy, a, a, a tutaj powierzchnie to są rzędu kilku tysięcy, tysiąca, dwóch tysięcy metrów kwadratowych, więc mówię, nie patrzyłbym na metry kwadratowe. Dla nas istotny jest wskaźnik wzrostu wartości naszego portfela i tutaj raczej oczekujemy, że to będzie na, na poziomie takim dość mocnym, dwucyfrowym, powiedzmy, nasto czy dwudziestoprocentowym i to jest dla nas główny wskaźnik, a metry kwadratowe poniekąd są pochodną, ale, ale, ale tak naprawdę mówię, niewiele mówią. Jeżeli docelowo nasz portfel ma wynosić pięćdziesiąt procent logistyka miejska i pięćdziesiąt procent logistyka big boxowa, to, to, to wiadomo, że w tej logistyce miejskiej nie podpiszemy kontraktów typu dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych, bo to są, to są wynajmy rzędu tysiąc metrów, dwa tysiące, trzy tysiące metrów kwadratowych, więc to nie brzmi spektakularnie z perspektywy metrów kwadratowych, ale te metry tak szczerze nic nie mówią. Z perspektywy wartości to już to są, to są spektakularne wartości.
Y, ekspansja, nowe inwestycje, zakup ziemi, to wszystko wymaga kapitału. Y, wy jesteście w grupie tych spółek giełdowych, które zamiast narzekać na to, jak źle jest być spółką giełdową, korzystacie z tych dobrodziejstw. Po drodze były, proszę mnie poprawić, jeśli się mylę, ostatnio dwie emisje akcji po ponad sto milionów złotych. Czy planowane są kolejne podwyższenia kapitału?
To takie trudne pytanie, podchwytliwe. Wie pan, oczywiście nie możemy tego wykluczyć ze względu na to, że nasz biznes jest kapitałochłonny, posiłkujemy się w dużej mierze też obligacjami i w tej chwili przygotowujemy się do emisji obligacji na, na rynku europejskim, więc to, to jest dla nas istotne źródło, ale oczywiście musimy zrównoważyć nasz portfel, żebyśmy starali się zatrzymać wskaźnik L T V, czyli zadłużenia do, do, do wartości na poziomie nieprzekraczającym pięćdziesiąt procent, bo, bo to jest też nasz taki strategiczny parametr, którego się staramy nie przekraczać. Chcemy, żeby nasz biznes był konserwatywny i bezpieczny, więc pewnie w jakiejś perspektywie emisja akcji jest, jest, jest nieunikniona, tak, bo nie mamy strategii sprzedaży naszych aktywów, jesteśmy deweloperem, który, który, który ma strategię build to hold, czyli wszystko, co wybudujemy, staramy się zatrzymać i jakby korzystać z tych pożytków najmu i budować coraz większą wartość M L P, więc, więc pewnie nie wykluczałbym tego typu e, sytuacji w jakiejś przyszłości, ale, ale na razie nie jestem w stanie powiedzieć szczegółów.
No właśnie, no właśnie, ta strategia wasza polega na tym, że nie sprzedajecie magazynów, trzymacie je na swojej książce, ale tak jak powiedziałem na początku, teraz to są bardzo poszukiwane nieruchomości, konkurencja o nie jest wysoka i te wyceny rosną. Czy po pierwsze nie rozważalibyście takiej właśnie oportunistycznej sprzedaży części albo kilku, albo jednego magazynu, wykorzystując tę sytuację? A po drugie rodzi się, to już jest kolejny odcinek serialu, ale może to już jest ostatni tak zwany sezon, rodzą się REIT-y i czy to byłoby coś interesującego z punktu widzenia właśnie firmy, która zarządza dużym portfelem nieruchomości komercyjnych?
Znaczy pierwsze, pierwsza, pierwsza część pytania, nie rozważamy żadnej sprzedaży i pewnie nie będziemy rozwa-, rozważali żadnej sprzedaży. Znaczy nie widzę też potrzeby sprzedaży dobrych aktywów, bo te aktywa są dobre, mamy praktycznie sto procent wynajmu. Jak, jak był czas kryzysu, sto procent naszych najemców płaciło czynsze na czas. Nie mieliśmy żadnego problemu, nie renegocjowaliśmy żadnej umowy, więc sprzedaż czegoś, co generuje bardzo dobry, stabilny, długofalowy cash flow, no, w mojej, w mojej ocenie nie jest najlepszym rozwiązaniem. To, to, to jest, to jest, to jest pierwsza część pytania. Druga część pytania co do REIT-ów. My byliśmy orędownikiem REIT-ów i, i, i kilka lat temu poczyniliśmy jakieś przygotowania, podzieliliśmy grupę M L P tak naprawdę na aktywa, które, które generują przychód i development de facto w osobnych spółkach, więc jeżeli ta legislacja dotycząca REIT-ów pojawi się, co, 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 co bardzo bym chciał, bo tak jak powiedziałem, lata temu byliśmy orędownikiem tego i tu się nic nie zmieniło, to pewnie rozważymy zbudowanie REIT-u ze struktury M L P, bo, bo, bo akurat pod tym kątem nasza struktura nadaje się idealnie, bo jest, bo jest zdywersyfikowana bardzo geograficznie, bo tak jak powiedziałem, jesteśmy w czterech, za chwilę będziemy w pięciu krajach. Mamy bardzo zdywersyfikowane grono najemców, żaden z najemców u nas nie przekracza pięciu procent. Jesteśmy bardzo zdywersyfikowani pod kątem branż, więc, więc rozwiązanie REIT-owskie byłoby idealne. I, i jeżeli ta legislacja się, się pojawi, to, to, to na pewno będziemy bardzo mocno się temu przyglądali, do, do tego stopnia, że kilka lat temu też rozważaliśmy legislację na poziomie Luksemburgu, żeby stać się REIT-em, ale, ale to by było dość utrudnione w Polsce, więc, więc absolutnie jesteśmy zainteresowani REIT-em. Jeżeli ta legislacja pojawi się na rynku, będziemy absolutnie myśleli o, o, o przekształceniu M L P w REIT i jest to jeden z kierunków, który byśmy chcieli podążać. Szczególnie, że, że tak jak powiedziałem, no nasza strategia jest taka, żebyśmy długofalowo trzymali nasze aktywa, żebyśmy niczego nie sprzedawali, żebyśmy korzystali z najmu. A generujemy bardzo wysokie zwroty, tak naprawdę, które, które są bardzo atrakcyjne dla rynku, bo, bo ten rynek magazynowych generuje bardzo wysokie marże, więc dlatego, dlatego myślę, że to jest kierunek, który byśmy chcieli podążać.
Zatem kciuki za pracę zespołu, który przygotowuje założenia ustawy. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był pan Radosław Krochta, prezes M L P Group.
Bardzo dziękuję, dziękuję panu, dziękuję państwu. Do widzenia.